Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie. Wygraj markowe zestawy narciarskie i inne zimowe nagrody. Szczegóły pod numerem infolinii i na w w w kropka carlsberg kropka p l.
Jutro w dwójce mnóstwo atrakcji. O dziewiętnastej roztańczone, rozśpiewane Gwiazdorskie Ostatki dwa tysiące dwa. O dwudziestej pierwszy odcinek nowego serialu Kryminalne zagadki Las Vegas. A już o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć opowieść o trzech przyjaciołach i pięknej dziewczynie. Film Marta i Wielbiciele. Zapraszamy do dwójki.
Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie. Wygraj markowe zestawy narciarskie i inne zimowe nagrody. Szczegóły pod numerem infolinii i na w w w kropka carlsberg kropka p l.